Zrobiłaś? Ała!
Spencer.
A, popchnęła mnie!
Spencer, bo ojciec się wyjebał.
Ała!
Kurwa, co jest z tym gównem? Jaki ten serwer jest popierdolony, kurwa, nie chce mi się tu grać, no kurwa, no.
Ja się nie popchnęłam.
No jak to, kurwa, przenieść?
Ała!
Właśnie nie.
Kurwa, jakie gówno jebane.
Co oni tam ćwiczą?
Dlaczego leżę?
Co się stało?
Nie wiem. Ojciec się wywalił.
Zawieźcie mnie na szpital.
Kurwa, jaki syf, kurwa, jebany.
Nie wiem, wychodziłem i nagle mi zaćmiło się musiała mi przyjebać. Nie ma innej możliwości.
To wsiadaj. Idziemy.
Mam kurwa wsiąść.
No i gdzie jest ten nóż?
Weź starego na plecy.
Stoi. No dobrze, nie wiem.
Gdzie jest ten nóż?
Pomóżcie mi, ała.
Rambo przesyła 5 złotych.
Gdzie jest ten nóż?
Siema Sergio, wiadomo kiedy beda wyslane itemy z dropu.
Ty, bo weź go podnieś, matka. No.
Matixxx przesyła 5 złotych. Zamówienie złożone na 77 z kolekcji WW, trzymaj się tam, byczku.
Ja pierdolę.
No będą wysyłane teraz i w poniedziałek i ten, po kolei.
Puta prowadzisz?